Chciałbym Państwa teraz zaprosić na koktajl, który jest, z, który jest zorganizowany i którego fundatorem jest firma Travelport z okazji piętnastolecia działania, tylko nie wiem, czy w Polsce, czy na świecie, ale to za chwilę pan Marcin Pilarski nam powie. Znowu jako przewodniczący chcę tutaj odczytać komunikat w imieniu organizatorów i brzmi on następująco. To jest informacja o sponsorze Travelport. W czasie koktajlu sponsorowanego przez Travelport Galileo i WorldSpan zapraszamy uczestników do wzięcia udziału w losowaniu atrakcyjnych nagród Travelport G D S. A, a teraz jest definicja. Travelport G D S, należący do Travelport, największego na świecie konglomeratu turystycznych marek, baz danych i usług, jest jednym z największych na świecie dostawców globalnego systemu dystrybucji G D S dla branży turystycznej. Składa się z G D S Galileo by Travelport oraz WorldSpan by Travelport G D S. Obie obecne w Polsce, a także usług Business Intelligence oraz I T Services and Software. Zapraszam Marcina Pilarskiego i bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Witam serdecznie. Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu za bezwzględne, znaczy, przepraszam, bezbłędne prowadzenie dzisiejszego dnia konferencji. Zwłaszcza za odczytanie tego, co chyba było najtrudniejsze na sam koniec. E, otóż tak, właśnie Travelport jest sponsorem koktajlu. Więcej na temat naszej firmy myślę, że Państwo dowiedzą się jutro, kiedy my będziemy no, gospodarzem dzisiejszego dnia. Jak powiedział pan Ireneusz, ja nazywam się Marcin Pilarski, mam przyjemność prowadzić działalność polskiego biura Travelport. I pokrótce powiem, co nas czeka dzisiaj. Więc ten koktajl, który nazwaliśmy ogólnie koktajl, składa się z kilku części. Między innymi będzie to rzeczywiście koktajl pod nazwą Travelport, który specjalnie dla Państwa przygotuje barman, który poprowadzi również, myślę, że ciekawy pokaz barmański. Na dzisiaj mamy losowanie bardzo ciekawych upominków przewidziane na dzisiaj, ale zanim Państwa zaproszę do sali obok, chciałbym poprosić o krótką prezentację, w której no, w pewien sposób odwołam się do tej piętnastoletniej historii w Polsce. Myślę, że pan Ireneusz dobrze wie, że nasza historia na świecie jest dużo dłuższa niż piętnaście lat, także poproszę o krótki film.
Jest idzie?